Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Piotr Rotnicki, a w dzisiejszym odcinku oczywiście mam dla Was kolejne zdrapki, jakie są to czas na kasę 7, nie 6, więc zostało wydane w dzisiejszym odcinku 7 zł. Mam nadzieję, że dzisiaj się zwróci, może będzie jakaś dyszka, może coś się siądzie dzisiaj, taką mam nadzieję. Oczywiście napiszcie komentarz tam na dole, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i przechodzę do drapania oto tych 7 zdrapeczek, więc miłego oglądania i przechodzę już do tych zdrapeczek. Let's go! Także widzowie, już zacznę od pierwszej zdrapki. Jest to czas na kasę i w dzisiejszym odcinku samy czas na kasę oczywiście, tak jak mówiłem w pierwszym odcinku ze zdrapek czas na kasę, że będzie taka jakby seria. I mamy w pierwszej zdrapce już wygraną, więc mega dobrze się odcinek zaczyna. Miejmy nadzieję, że będzie tak w kolejnych i że będzie fajny odcinek. Tutaj macie, jak możecie zauważyć, jest wygrana, więc ja już przechodzę do kolejnej zdrapki. Jest wygrana, więc już się cieszę. Mega fajnie. Mam nadzieję, że wy też się cieszycie. Więc ja już zaczynam drapać drugą zdrapkę, a w drugiej zdrapce już jest 2 złote, 5000, kolejne 5000, 2 złote kolejne, 10 złotych, nie, 100 złotych jednak, sorki. I co będzie? Nic nie będzie. Więc ona leci do przegranej. I zobaczymy, co będzie w kolejnych zdrapkach, bo dzisiaj jest 7 zdrapek, więc wydaje mi się, że dłuższy odcinek, fajniejszy odcinek, bo jak więcej to jest lepiej. Ale wszystkie myślę, że moje odcinki są fajne i że Wam się podobają. Taką mam oczywiście nadzieję. Możecie się wypowiedzieć w komentarzu. Jak zawsze. Kurde, tam się jakoś trudno drapie, ta coś zepsuta była. Bo widzicie, co tu się wydarzyło, no niestety. 25 tysięcy, 5 złotych i albo 5 tysięcy, albo nic. I niestety w kolejnej zdrapce nie ma nic. Jeszcze zdrapka się zdarła, się zepsuła, więc no. Kolejną zdrapką jeszcze mi zostały 400, więc zobaczymy, co w tych czterech jeszcze będzie. Mam nadzieję, że jakaś fajna kwota siądzie, bo odcinek fajnie się zaczął. Chciałem tak mieć często, żeby właśnie odcinki się fajnie zaczynały. Właśnie z drapaniem. 2, 2 i Mamy 2 złote, widzowie, więc mega super. Podoba mi się to. Więc leci ona do wygranej. I zobaczymy, co dalej będzie. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek akurat się zwróci. Ważne, co było w tamtych. Może będziemy na plusie. Mam taką nadzieję. 2, 5 tysięcy. 2 złote, 5 złotych. 2 złote i 5 złotych, więc leci kolejna zdrapka do przegranej. Zostały mi dwie zdrapki, więc przechodzę do podsumowania. Później będzie podsumowanie na końcu oczywiście. Przechodzę do przedostatniej zdrapki. Chciałem powiedzieć, sorki, że się pomyliłem, ale poczułem tutaj mniej zdrapek, więc sorki, trochę się pomyliło. 2, 2, 10, 5 tysięcy, 20 i co będzie? Mamy kolejne 2 złote, widzowie. Coś dzisiejszy fajny odcinek. Może jednak się nie myliłem z tymi wygranymi w tych zdrapkach. I ostatnią zdrapką w dzisiejszym odcinku jest kolejna zdrapka, czas na kasę. Więc zobaczymy, co w nich się kryje. Mam nadzieję, że wyjdziemy na plus. Dobra. 1, 2, 5. Myślałem, że będzie 10, 1, 2, 5, 10. Czy taka kolejność? I co tu może być? Chyba nic, więc w tej zdrapce ostatniej niestety nie ma nic, a my przechodzimy do podsumowania dzisiejszego odcinka i napiszcie komentarz, jak wam się podobał i czy fajny był, czy nie był fajny, więc zobaczymy, ile na ile wyszliśmy, czy jesteśmy na minus, czy na plus w dzisiejszym odcinku. Także chodźcie.
Także widzowie, w dzisiejszym odcinku z 7 zł mamy tylko 5 zł, jak mogliście zobaczyć, jak możecie teraz zobaczyć. Oczywiście, jeżeli materiał Tobie się spodoba, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, napisz komentarz odnośnie tych zdrapek, czy chcecie ich więcej, czy chcecie inne. Jak zwykle możecie się wypowiedzieć, tak powinniście zrobić. A ja dziękuję Wam za oglądanie tego materiału. Polecam Wam obejrzeć kolejny, inny materiał, więc widzimy się w jutrzejszym odcinku. A ja dziękuję i trzymajcie się. Na razie, cześć!